7 września ubiegłego roku weszła w życie ustawa, która zmieniła obowiązujące prawo energetyczne. Jednym z wprowadzonych rozwiązań jest umowa z ceną dynamiczną, z której odbiorcy energii elektrycznej będą mogli korzystać od 24 sierpnia tego roku. Zyskają wówczas prawo do zawarcia takiej umowy z dowolnym sprzedawcą energii, który obsługuje ponad 200 tysięcy odbiorców. Cena dynamiczna odzwierciedla wahania cen energii na rynku. Między innymi z tego powodu sprzedawcy, którzy zastosują tego rodzaju umowy, mają obowiązek informować odbiorców o związanych z nimi kosztach, korzyściach i ryzykach. O tych kwestiach porozmawiam z moim dzisiejszym gościem. A w studiu jest ze mną ekspert Towarowej Giełdy Energii Grzegorz Żarski, doradca zarządu do spraw rynków energii. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam. Cześć.
Nowelizacja prawa energetycznego z ubiegłego roku wprowadziła pewne zmiany i pewne dodatkowe rozwiązania po to, żeby dostosować prawodawstwo polskie do zasad unijnych, zasad związanych z wewnętrznymi rynkami energii elektrycznej. I mówi się, że te wprowadzone rozwiązania są odpowiedzią na potrzeby związane z transformacją energetyczną. Ja chciałabym dzisiaj porozmawiać z Tobą o jednym z takich rozwiązań, mianowicie o nowym modelu rozliczania energii, tak zwanych umowach z cenami dynamicznymi energii elektrycznej. Powiedz na początek, na czym ten mechanizm będzie polegał i jak on wpłynie na rynek.
Zgadza się wszystko. Także jeśli chodzi o transformację energetyczną, wydaje się, że to jest bardzo ważny element tej transformacji. On wprowadza takie naturalne mechanizmy kontrolowania czy bilansowania systemu. Ponieważ odbiorca, który skorzysta z takiej taryfy, analizując w sposób pośredni czy bezpośredni na bazie informacji czy towarowej giełdy energii, czy sprzedawcy samego, który będzie tą ofertę przedstawiał, będzie mógł analizować bieżące ceny energii. Mówimy tutaj o cenach spot, czyli takich cenach, które w okresie do 3 dni dostaw są maksymalnie notowane na towarowej giełdzie energii, ale nie tylko na towarowej giełdzie, ale również konkurencyjne mamy platformy prowadzące tego rodzaju handel. I analizując te ceny, będziemy mógł dostosować swoje zapotrzebowanie do tego, co się dzieje w zakresie cenotwórstwa na rynku energii hurtowym. Więc przykładowo patrząc na obecną sytuację cenową, na przykład teraz obecnie widzimy bardzo duże spadki cen energii w godzinach południowych, nawet dochodzące do tak zwanych cen koło zera.
Więc w tej sytuacji on mógłby teoretycznie zwiększyć swoje zapotrzebowanie na energię, jeśli ma takie możliwości, jeśli jego elastyczność czy jego zapotrzebowanie na to pozwala. Tak? Czy to jest przemysł, czy to jest nawet odbiorca domowy, gospodarstwo domowe. I to jest taka jakby główna funkcja, wydaje się, bardzo korzystna dla systemu, która nie wymaga jakichś dodatkowych narzędzi, nie wiem, czy usług operatorów sieci, czy usług operatorów przesyłowych, którzy też by premiowali takie zachowania dobre dla systemu, można powiedzieć. Tak? No, w sytuacjach teraz, jak obserwujemy dzisiaj, kiedy wyłączane są choćby farmy fotowoltaiczne czy wiatrowe, bo system tego wymaga, no gdyby się okazało, że odbiorcy zużywają w tym czasie więcej energii, no nie trzeba było takich rzeczy, takich zdarzeń prowadzić w ramach systemu elektroenergetycznego. Więc to w ocenie to jest taka, można powiedzieć, trochę rewolucja w patrzeniu na rynek. Do tej pory naszym klientem był głównie przedsiębiorstwa profesjonalne zajmujące się handlem. Tych podmiotów jest około setki. Tak? Tutaj mówimy o tak zwanym bardzo dużym, bardzo dużym rynku, więc wydaje się, że to jak najbardziej będzie korzystne. Kwestia w tym, jak dobrze to zrozumieć, jak działają te mechanizmy, jak to funkcjonuje, żeby ten i też takiego przekazu dobrego do rynku, żeby te korzyści z tego rozwiązania, które będziemy wdrażać, rzeczywiście zostały, no, można powiedzieć, wchłonięte w rynek i jakby zaakceptowane i popularne wśród odbiorców. No to jest, wydaje mi się, od tego zaczynamy choćby dzisiaj na naszym spotkaniu.
Czyli mówisz, że tak naprawdę to jest też zmiana dla samej towarowej giełdy energii i ta zmiana nastąpi od 24 sierpnia tego roku. Ale mechanizm jest już dostępny w innych krajach, na przykład w Holandii, Wielkiej Brytanii czy w Niemczech.
Tak.
Powiedz na podstawie swojego doświadczenia, ale też sytuacji obecnie rynkowej, jaką mamy na rynku energii, czy ty widzisz, że takie rozwiązanie może na rynku polskim się sprawdzić i wdrożenie zakończyć się sukcesem?
O sukcesie wydaje się, ponieważ jest to, można powiedzieć, pionierskie dla naszego rynku. Tak? Są doświadczenia z krajów ościennych, na pewno powinniśmy z nich skorzystać. Wiele przedsiębiorstw funkcjonuje na wielu rynkach europejskich sprzedających energię w Polsce, więc te mechanizmy są znane. Wydaje się, że też wiadomo, jak dotrzeć do tego klienta. Teraz obecnie jedynym takim problemem, który ja bym dostrzegał dzisiaj, to jest mechanizmy, powiedzmy tak nazwijmy, stabilizacji ceny regulacyjne, które wdraża nasz rząd, wdrożył to na pierwsze półrocze. Pewne mechanizmy pewnie mają być przedłużone, jeśli chodzi o ochronę odbiorców na drugie półrocze. Trwają prace legislacyjne w tym zakresie i to może być jakaś tam bariera, chociaż niekoniecznie, tak? Ponieważ te limity cenowe, gdy się spojrzy na obecne ceny energii, niekoniecznie mogą to blokować. No trudno teraz dzisiaj powiedzieć. Wydaje się, że Że też jakaś praca jest wykonania u podstaw od sektora energetycznego, od państwa, też jako sprzedawców, czy również takiej misji, wizji giełdy, jaką ma funkcjonować, nie tylko komercyjnego funkcjonowania dostarczającego usługi, można powiedzieć, teleinformatyczne w zakresie obrotu, ale również takiej informacji rynkowej, przejrzystości, transparentności rynku. My też staramy się dbać o to, żeby ta płynność na rynku była wystarczająca. Trwają również takie prace dzisiaj nad poprawieniem tej sytuacji na rynku, żeby ta płynność jeszcze była większa. Zobaczymy, co w przyszłości zostanie wypracowane przy współpracy choćby z rządem, ale generalnie wydaje się, że przyszłość jest ciekawa.
Mhm.
No trudno mi dzisiaj powiedzieć, jaka będzie aktywność, a już nie mówiąc, jaka udział w rynku będzie tych taryf dynamicznych, ale wydaje się, że jeśli to dobrze będzie skomunikowane do strony społecznej, do przedsiębiorstw, do gospodarstw domowych, do większych nawet przedsiębiorstw, myślę, że ma szansę to powodzenia w Polsce również.
Mhm. Mhm. No właśnie, mówisz o tym, że nie mamy na dzisiaj wiedzy i pewności, ile tak naprawdę odbiorców, ostatecznych odbiorców energii elektrycznej skorzysta z tego rozwiązania. Dlatego, że ustawa, czy nowelizacja tej ustawy wprowadza tak naprawdę możliwość, a nie obowiązek, prawda?
Tak.
Jeśli chodzi o skorzystanie z umowy z cenami dynamicznymi. No i teraz, ponieważ jest to możliwość, no to każdy przedsiębiorca będzie musiał sam kalkulować i zastanowić się, żeby świadomie podjąć tą decyzję, czy z takiego modelu skorzystać. Podpowiedzmy takiemu przedsiębiorcy, jak podjąć tą decyzję i tak naprawdę z twojej perspektywy, dla jakiego typu przedsiębiorców to rozwiązanie może się sprawdzić?
Ja może spróbuję to odpowiedzieć na to pytanie, patrząc z mojej perspektywy, bo też jestem odbiorcą energii, można powiedzieć detalicznym, nie przemysłowym.
Mhm. Mhm.
Troszeczkę jest inna perspektywa oczywiście giełdy prowadzącej rynki hurtowe, ale wydaje mi się, że pierwsze, na co ja bym spojrzał, czy prowadząc gospodarstwo <laughs> domowe, powiedzmy, czy analizując moje zapotrzebowanie, posiadane urządzenia, jakie mam, czy jestem w stanie elastycznie zachowywać się na ceny energii. No, w sytuacji na przykład, czy gdybym zobaczył, że cena energii będzie po 0 zł, załóżmy, w jakiejś godzinie, czy ja jestem w stanie na przykład zmaksymalizować zużycie energii, bo na przykład, nie wiem, uruchomić klimatyzację w godzinach w tym czasie, kiedy ta cena jest najniższa.
Mhm. Mhm.
Tak? Z drugiej strony musiałbym też uważać, bo też obserwujemy wysokie ceny energii na rynkach spot, szczególnie na przykład w godzinach wieczornych i tutaj zastanowić się, czy ja jestem w stanie zredukować swoje zapotrzebowanie. Podobnie powinien zrobić przedsiębiorca i szczególnie gdy ten udział kosztu, jakim jest energia elektryczna, jest znaczący, czy wpływa wprost, czy pośrednio na jego produkt, na jego cenę produktu, czy na jakość usług, czy cenę tych usług.
Mhm.
Więc Tu jest szerokie spektrum. No wyobrażam sobie przykładowo piekarza, tak, który tak się wydaje, że generalnie produkuje się te pieczywo w godzinach nocnych, tak żebyśmy rano mogli kupić świeże bułki, pieczywo rano. A te godziny nocne wcale nie muszą być tańsze niż na przykład godziny południowe, kiedy, jak wspomniałem, może nawet być ta cena energii zbliżona do zero. Może się model nawet biznesowy zmienić, że ktoś będzie sprzedawał nam świeże bułki wieczorem, a nie w godzinach porannych. Ja chętnie bym z takiej oferty skorzystał piekarza, powiem szczerze. I żebym już rano nie lecieć żonie kupować bułek czy dzieciom.
O 6.
<laughs> Także to są modele, które mogą wypracować, czy choćby podmioty, które oferują ładowanie elektrycznych samochodów, no też tutaj modele biznesowe mogą być dostosowane do taryf dynamicznych.
Tak naprawdę to, o czym mówisz, to oznacza, że przedsiębiorcy będą musieli dość aktywnie uczestniczyć w tym rynku energii. Oczywiście ci, którzy zechcą skorzystać z tego modelu i kontrolować, trochę bardziej zarządzać swoim zużyciem energii. Wprowadzenie tej umowy z ceną dynamiczną też stawia przed przedsiębiorcami pewne wymogi, tak? Bo muszą posiadać licznik zdalnego odczytu. Dobrze myślę?
Tak o tym jest tak to jest zapisane w ustawie, także jest taki wymóg, zresztą to nie byłoby możliwe nawet technicznie realizować taką ofertę czy dostosowanie się bez bieżącego pomiaru energii elektrycznej, więc to jest naturalny wymóg, który musi być spełniony, wydaje się.
Czyli zdalny licznik odczytu tak naprawdę oznacza możliwość częstszego pomiaru zużycia energii, a to jest pierwszy krok tak naprawdę do świadomego zarządzania tym zużyciem. Jakie jeszcze inne korzyści oprócz świadomego zarządzania zużyciem może przynieść ten model, który wprowadza nowelizacja?
Tutaj pytasz jakby o korzyści dla odbiorcy, czy
Tak, korzyści dla przedsiębiorców.
dla przedsiębiorców? No koszt, tak, redukcja kosztów zakupu energii, ale z jednej strony koszty można zaoszczędzić, dobrze celując w sytuację rynkową, czyli kiedy jest tania energia w danych godzinach, czy nawet od połowy tego roku ma być to bilansowanie systemu 15-minutowe, więc to też czeka nas taka duże wyzwanie przed całym rynkiem, głównie na razie hurtowym, ale i dotyczyć to będzie to również odbiorców detalicznych korzystających z taryf dynamicznych. Niemniej no, podstawowym elementem jest ta efektywność kosztowa dla przedsiębiorcy i dostosowując swoją elastyczność zapotrzebowania, jeśli taką oczywiście posiada. To jest główny jakby, wydaje mi się, argument, za którym pójdzie rynek, jeśli rzeczywiście ta oferta będzie atrakcyjna dla tych podmiotów. Tak? Więc
No dobrze, to znamy już korzyści i wiemy, kto może skorzystać z takiego mechanizmu umów.
Zastanawiam się jeszcze nad jakimiś wyzwaniami ewentualnymi dla biznesu, dla przedsiębiorców. Może też z perspektywy towarowej giełdy energii ty jesteś w stanie powiedzieć. Dlatego, że wyobrażam sobie, że taki przedsiębiorca może mieć jakąś trudność na przykład w interpretacji informacji giełdowych na potrzeby dokładnie i przełożenia tego na potrzeby swojej działalności. I jak do tego się będą miały ceny czy taryfy dynamiczne?
Dokładnie. No, rynek hurtowy nie jest prostym rynkiem, mimo powszechnej wiedzy, o której słuchamy w mediach często i wypowiedzi dziennikarzy, wielu ekspertów na temat, jak funkcjonuje rynek energii, ale rozróżnienie choćby tych różnic pomiędzy ceną spot, tą krótkoterminową, a rynkami terminowymi, taryfy, gdzie w jakim zakresie, czy taryfa, która jest zatwierdzana przez prezesa URE, na jakich cenach się opiera, czy w zakresie tego, jaka oferta jest też również dostępna dzisiaj dla przedsiębiorstw głównie, a ta oferta, można powiedzieć, dla odbiorców detalicznych jest troszeczkę, można powiedzieć, regulowana, ograniczona. Generalnie trzeba dobrze rozumieć ceny. Oczywiście mogą, wyobrażam sobie taką sytuację, że pojawią się podmioty pośredniczące jakby, nie wiem, w sterowaniu, w automatyzacji procesów dostosowane do taryf dynamicznych, więc pewne obowiązki interpretacyjne może ktoś za nich zdjąć. Czy to nawet sam sprzedawca oferując odpowiednią ofertę, więc tu jest duża swoboda w tym zakresie. Ustawodawca jakby nie ustalił jednolitego indeksu w ustawie, jak ma być liczona ta taryfa dynamiczna. Wskazał tylko rynki, tak? My mamy obowiązki publikowania informacji z rynków dnia następnego, z rynków dnia bieżącego. To są rynki spotowe, z tym, że rynek dnia bieżącego to jest taki rynek, gdzie się przewiduje cenę energii na 2-3 godziny do przodu i zawiera transakcje, więc tutaj wydaje się może być mniejsza aktywność. Trudno powiedzieć dzisiaj, tak? Sprzedawcy mają jakby paletę tych naszych informacji giełdowych z rynków spot do wyboru. My mamy obowiązek udostępnić w odpowiednim czasie, odpowiednią formą elektroniczną, czy to strona internetowa, czy przez dedykowane platformy i oni będą z tych danych korzystać. Jak będzie wyglądała ta oferta, no to już jest rola sprzedawcy i swoboda. Też jakiś element pewnie konkurencyjny między podmiotami sprzedającymi, więc zrozumienie tych energii może być trudne. My będziemy starali się też nie tak w takich również możliwościach medialnych przekazywania takich informacji, ale generalnie no, dobrze byłoby jednak, ta komunikacja będzie potrzebna, wyjaśnianie, z czym się różnią rynki dnia następnego, rynki dnia bieżącego, z której ceny patrzeć, jak zaglądając na naszą stronę, rozumieć na przykład, że nie wiem, może dla uproszczenia spojrzeć na najbardziej płynny rynek spot, który publikuje giełda i na bazie tych cen wnioskować, jakie zachowania mógłbym prowadzić na rynku energii, korzystając z taryfy dynamicznej, czyli zwiększając, zmniejszając swoje zapotrzebowanie. To jest trudne.
Mhm.
Przed nami jest praca z naszej strony, z państwa strony, również pewnie wdrażających administracji też w jakimś zakresie. Wydaje się, że tej komunikacja będzie potrzebna, żeby to zadziałało dobrze dla rynku, więc zwracam uwagę, że to nie jest prosta rzecz. Czytając w prosty sposób nasze dane giełdowe, no, może się trochę poczuć odbiorca, czy przyszły odbiorca zagubiony w tej natłoku informacji giełdowych, więc może szkoda, że nie ma jakiegoś jednolitego indeksu, który by wskazywał taryfy dynamiczne, ale z drugiej strony daje to jakąś elastyczność dla sprzedawców.
Mhm.
Więc i też rola po stronie sprzedawców duża w tym zakresie.
Mhm. To tak, rzeczywiście wydaje mi się, że akurat w tych dużych firmach to pracuje już albo wyspecjalizowane zespoły, albo przynajmniej osoba, która jest dedykowana temu obszarowi zakupu energii, więc ona tą wiedzę ma, ale jeśli mówisz, że jest to rozwiązanie dla mniejszych podmiotów, no to tutaj rzeczywiście będzie ta trudność z interpretacją danych i duża rola i spółek energetycznych, i wasza, żeby w tym pomóc odbiorcom. Jeszcze zastanawiam się nad tym, w jaki sposób wskazać przedsiębiorcom te różnice pomiędzy różnymi modelami zakupu energii, bo bardzo często klienci mówią, rynek jest dynamiczny, jest zmienny, no to my chcemy stałą cenę energii. Tutaj pojawiają się bardzo różne modele, już są modele zakupu w oparciu o bieżące notowania z giełdy, no i mamy kolejny, tak, który jest jeszcze <laughs> bardziej, powiedzmy, dynamiczny, bo ta cena będzie się zmieniała, tak jak już powiedziałeś, co 15 minut. Również takie rozwiązania będą. Jak klienci mogą porównać, co jest tak naprawdę dla nich bardziej korzystne?
To wszystko zależy, ponieważ no to jest tak zwane, można powiedzieć, zarządzanie ryzykiem cenowym.
Mhm.
I teraz jeśli spółka sprzedająca energię do klienta oferuje stałą cenę w jakimś okresie, no to ona jakby trochę za klienta zarządza ryzykiem cenowym.
Mhm.
Tak? Ona musi uwzględnić w marży te koszty. Jeśli ktoś korzysta, chciałby z oferty spot, już dzisiaj dostępnej dla dużych przedsiębiorstw i z tego, co obserwujemy, i z tego, co w towarzystwach branżowych mówi się na temat, że teraz interesujący jest bardziej rynek spot dla przedsiębiorstw, szczególnie dużych, energochłonnych, niż rynek terminowy, bo im, powiedzmy, ta wycena, jaka dzisiaj jest, dla nich jest nieakceptowalna, więc tu trzeba niestety, może taki przykład dam z rynku.
Mhm.
Czy chcemy być w modelu, nie wiem, ja to nazywam stacji paliw, czyli generalnie codziennie wiemy, jaka jest inna cena paliwa i akceptujemy to i tankujemy ten samochód, zdając sobie sprawę, że codziennie może być inna cena paliwa.
Czy chcielibyśmy mieć zagwarantowaną cenę, takim, załóżmy linie lotnicze, oferując nam wycieczkę za pół roku, już powiedzmy, nie wiem, niektóre podejmują świadomie decyzję, kupmy paliwo na rynku terminowym, zabezpieczając ceny przelotów, tak? Więc to wszystko zależy, tak? Więc tutaj trzeba zdecydować się, ile w ryzyko stacji paliw, tak, takiej, jakby można powiedzieć, modelu, czy chcę jednak mieć to bezpieczeństwo, chcę mieć spokój przez rok, dwa, jeśli pojawiają się takie oferty u sprzedawców i nie zastanawiać się, czy cena energii zmieni mi się z dnia na dzień, czy tutaj akurat mówimy o z godziny na godzinę, a od połowy roku nawet 15 minut. Więc tu jest, to jest kwestia wyboru i moim zdaniem podejmując taką decyzję, trzeba tym świadomie zarządzać i też wiedzieć, czy ja mogę rzeczywiście elastycznie dostosować się, nie korzystać z takiej oferty, analizując tylko ryzyko, ale też swój profil usług, czy ja mogę się dostosować z godziny na godzinę do swojej produkcji, czy moja oferta, usługa może być skojarzona z ceną energii. Wtedy to, można powiedzieć, to ryzyko jest częściowo mitygowane w usługach, w produktach końcowych dla swojego klienta, danego, nie wiem, pieczywa na przykład, gdybyśmy uzależnili je od, tak jak już wspomniałem na przykładzie wcześniej, od ceny energii.
No tak, czyli to świadome zarządzanie zużyciem jest potrzebne nie tylko przedsiębiorcom, ale tak jak wcześniej też powiedziałeś, całemu systemowi energetycznemu, jeśli on ma być transformowany i jeśli te dostawy mają być bezpieczne. I oby tak było i oby to nowe <laughs> rozwiązanie nam w tym pomogło. Bardzo dziękuję Ci za to, że przyjąłeś zaproszenie do studia.
Ja również dziękuję, że mogłem się tu podzielić informacjami i wiedzą, jaką posiadam.
Model umowy z ceną dynamiczną oznacza, że energii nie trzeba kontraktować z wyprzedzeniem. Nowe rozwiązanie uwzględnia fakt, że ceny energii zmieniają się w ciągu dnia, zależnie od wielu czynników. Taki sposób rozliczeń za zużytą energię elektryczną może sprawić, że firmy będą miały większą kontrolę nad kosztami, ale jednocześnie oznacza konieczność częstszego podejmowania decyzji w zakresie energii. Ceny dynamiczne mogą również wspierać rozwój energii ze źródeł odnawialnych. O ciekawych aspektach związanych z OZE porozmawiamy w kolejnym odcinku EONtalks. Jako prowadzący zadebiutuje Patryk Żółtowski, kierownik do spraw kluczowych klientów sektora PV w E.ON Polska. Ze swoim gościem porozmawia o sposobach inwestowania w OZE, które nie obciążają sieci energetycznej. Tymczasem zapraszam Cię do odsłuchania wszystkich opublikowanych dotychczas odcinków tego podcastu. Znajdziesz je na stronie eon.pl/eontalks.